Miało nie być konferencji, ale będzie. Moi drodzy, za chwilę poproszę o wstanie, ale jeszcze krótki wstęp. Żyjemy w trudnych czasach i przez pandemię, i przez sytuację w Kościele, i przez zamieszanie, także w Kościele i w świecie. I to jest trudny czas. Myślę, że takie słowa z psalmu oddają tą rzeczywistość, w której żyjemy. Nawet prorok i kapłan błąkają się po kraju, nie wiedząc, co się dzieje. Tak mniej więcej parafrazuję pewne słowo, które odmawiamy także w brewiarzu. To oczywiście może dotyczyć każdego z nas. Dlatego trzeba kontynuować temat nadziei. Tak się zastanawiałem, jakie słowo dzisiaj przekazać. I to słowo znalazłem w zakończeniu pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. Poproszę was o odszukanie. Mam nadzieję, że mamy Pisma Święte, że nie tylko mamy laptopy, palmtopy i inne topy, ale że też Słowo Boże jako księgę. I poproszę o odszukanie fragmentu właśnie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan, rozdział 5, wiersze od 12 do 22. To jest zakończenie tego listu. I teraz proszę o powstanie. Ja będę czytał głośno, kto chce, może też wtórować, czytając na głos to słowo. Prosimy was, bracia, abyście uznawali władzę tych, którzy wśród was pracują, którzy przewodzą wam i w Panu was napominają. Ze względu na ich pracę otaczajcie ich szczególną miłością. Między sobą zachowujcie pokój. Prosimy was, bracia, upominajcie niekarnych, pocieszajcie małodusznych, przygarniajcie słabych, a dla wszystkich bądźcie cierpliwi. Baczcie, aby nikt nie odpłacał złem za zło, lecz zawsze usiłujcie czynić dobrze sobie nawzajem i wszystkim. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. Ducha nie gaście, proroctwa nie lekceważcie, wszystko badajcie, a co szlachetne zachowujcie. Unikajcie wszelkiego rodzaju zła. Oto Słowo Boże.
Usiądźmy. Zanim przejdę do skomentowania tego fragmentu, jeszcze chciałbym z dzisiejszego słowa, z dzisiejszej Ewangelii podzielić się tak krótko. Wobec tego, co się dzisiaj dzieje w świecie, nasuwa się takie samo pytanie, jak uczniowie zadawali Jezusowi. Panie, kiedy to nastąpi? I odpowiedź jest taka sama. Jezus nie mówi wprost. Jezus mówi alegorycznie, mówi przypowieściami, ponieważ o wiele ważniejsze jest od tego, kiedy to nastąpi i jak to nastąpi, nasze czuwanie tu i teraz i nasze zaufanie Słowu Bożemu. Dlatego chrześcijanin czuwa zawsze, stale i idzie za Jezusem w Jego Słowie. I to jest o wiele ważniejsze, bo to Słowo wprowadza go w rzeczywistość Królestwa Bożego tu i teraz. I dlatego przed Ewangelią dzisiaj były słowa: nabierzcie ducha i podnieście wasze głowy, ponieważ zbliża się wasze odkupienie. Kochani, chciałbym, żebyśmy poszukali dzisiaj nadziei w tym fragmencie z 5 rozdziału od 16 do 18. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie, taka jest bowiem wola Boża w Jezusie Chrystusie względem was. I nim przejdę do omówienia tych trzech zdań, chciałbym tylko zaznaczyć, że jest to fragment z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tesaloniczan. To jest najstarsza księga Nowego Testamentu. Najstarsze pismo Nowego Testamentu. Paweł krótko był w Tesalonice i potem, słysząc, jak żyje ta gmina chrześcijańska, napisał do nich dwa listy. To jest pierwszy. Wysłał tam także Tymoteusza i właśnie to najstarsze pismo uzupełnia wcześniejszy pobyt Pawła w Tesalonice. Oni, zwłaszcza ci, którzy byli nawróceni z pogaństwa, myśleli, że paruzja już nastąpi I przestali nawet pracować niektórzy. I wobec błędnej interpretacji zapowiedzi nadejścia czasów ostatecznych budziła się wśród chrześcijan, budził się jakiś strach i niepokój u ludzi zmarłych. I odnosząc się do tych wątpliwości, Paweł tłumaczy o paruzji, o powtórnym przyjściu Pana Jezusa na ziemię, że będzie to oczywiście niespodziewane przyjście, dlatego postawa czekających na powrót Pana ma być nieustannym czuwaniem polegającym na wiernym wypełnianiu nauki Chrystusa. I także ten tekst zawiera, zwłaszcza ten dzisiejszy, który czytaliśmy, zawiera, jak ma żyć, jak ma czuwać chrześcijanin i żyć po chrześcijańsku we wspólnocie Kościoła. I druga sprawa, autor. Jak myślicie, czy święty Paweł jest marzycielem, nieżyciowym idealistą, który nie zna życia? Który nie zna trudów życia? Absolutnie nie. Święty Paweł jest tym, który przeżył w życiu wielkie nawrócenie, totalne nawrócenie o 180 stopni, ale który doświadcza wielkich prześladowań w życiu, wielkich trudności. W liście do Koryntian jest taki fragment, gdzie on wymienia w swoim świadectwie, czego nie doświadczył już, czego doświadczył. Hebrajczykami są, ja także. Izraelitami są, ja również. Potomstwem Abrahama i ja. Są sługami Chrystusa, zdobędę się na szaleństwo. Ja jeszcze bardziej. Bardziej przez trudy, bardziej przez więzienia, daleko bardziej przez chłosty, przez częste niebezpieczeństwa i śmierci. Niebezpieczeństwa śmierci. Przez Żydów pięciokrotnie byłem bity, po 40 razów bez jednego. 3 razy byłem sieczony rózgami, raz kamienowany, trzykrotnie byłem rozbitkiem na morzu. Przez dzień i noc przebywałem w głębinie morskiej. Często w podróżach, w niebezpieczeństwach na rzekach, w niebezpieczeństwach od zbójców, w niebezpieczeństwach od własnego narodu, w niebezpieczeństwach od pogan, w niebezpieczeństwach w mieście, w niebezpieczeństwach na pustkowiu, w niebezpieczeństwach na morzu, w niebezpieczeństwach od fałszywych braci. W pracy i umęczeniu, często w czuwaniu, w głodzie i pragnieniu, w licznych postach, w zimnie i nagości. Nie mówiąc już o mojej codziennej udręce płynącej z troski o wszystkie kościoły. Któż odczuwa słabość, bym i ja nie czuł się słabym? Kto doznaje zgorszenia, żebym i ja nie płonął? Jeżeli już trzeba się chlubić, będę się chlubił z moich słabości.
Możemy więc powiedzieć, że święty Paweł nie jest człowiekiem, który tylko chodzi jakoś nad ziemią, ale który zna trudy życia i który wie, co to znaczy krzyż. I dlatego chcemy zaufać temu słowu, które on nam przekazał, bo jest to słowo od Boga. Zawsze się radujcie, nieustannie się módlcie, w każdym położeniu dziękujcie. To są ważne określenia. Zawsze, nieustannie, w każdym położeniu. Tekst grecki ma w każdej chwili, nieustannie i tylko w każdym, co potem się tłumaczy w każdym miejscu, w każdej okoliczności, każdej chwili. Dlaczego tak? Ponieważ istnieje pokusa. Jaka pokusa istnieje w nas? Radować się tylko w powodzeniu i sukcesie. Dalej, następna pokusa. Modlić się, gdy mam czas albo gdy tego potrzebuję. I wreszcie dziękować tylko za to, co przyjemne, dobre, albo za to, co wydaje się dobre. A Słowo Boże nas tutaj pod tym względem kształtuje inaczej, że to ma być zawsze, nieustannie i w każdym położeniu. I teraz spróbujmy te poszczególne elementy nieco omówić. Zawsze się radujcie. Chrześcijanin ma się radować stale. Czyli nie tylko wtedy, kiedy jest zdrowy, nie tylko wtedy, kiedy mu się powodzi. Czy tu chodzi o sztuczną radość? Nie. Chodzi o radość wewnętrzną, radość, która wynika ze zjednoczenia z Jezusem. Kochani, kiedyś ja mówiłem krótkie takie świadectwo, gdy umarła mama mojego przyjaciela, kapłana. Ona chorowała przez większość czasu na SM, stwardnienie rozsiane, i on był jedynym opiekunem tej mamy, lepszy od wszystkich pielęgniarek wokół. I jak tylko mógł, to tam jechał i ją pielęgnował. I on powiedział na pogrzebie tak: Dominik, stań tutaj z prawej strony i będziesz się za mnie modlił, żebym jakoś mógł przetrwać tą Eucharystię i sprawować ją. Bardzo pięknie śpiewał. A po Komunii Świętej ja siedziałem koło niego, a on mówi tak: Dominik, wiesz co, mam taki pokój w sercu, mam nawet więcej radości niż bólu.
Oto co znaczy zawsze się radujcie, jeżeli Pan da radość. Jeżeli Pan da radość. Czyli z jednej strony chodzi o radość wewnętrzną, wynikającą ze zjednoczenia z Panem, a z drugiej strony chodzi o, uwaga, apostolstwo uśmiechu. Apostolstwo uśmiechu. Kocham tekst, który pochodzi z brewiarza. Nazywa się Radujcie się w Panu. Oczywiście to jest też od świętego Pawła, bo święty Paweł na innym miejscu mówi: radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. To jest list do Filipian napisany w więzieniu. Chciałem przypomnieć. W więzieniu on to pisze do ludzi. Nie wiadomo, czy za chwilę, czy trochę później zostanie ukarany i zginie. I właśnie taki tekst jest zawarty w dniu świętej Urszuli Leduchowskiej 29 maja. Radujcie się zawsze w Panu. Posłuchajcie fragmentów. Siostra podaje tutaj taki rodzaj apostolstwa, który nie wymaga ciężkiej pracy, który nie wymaga trudów, postów, umartwień, który jest potrzebny, jak pisze szczególnie dziś, a to pisze w pierwszej połowie XX wieku, jest to bardzo pożądane, potrzebne i skuteczne apostolstwo, mianowicie apostolstwo uśmiechu. Uśmiech rozprasza chmury nagromadzone w duszy. Uśmiech na twarzy pogodnej mówi o szczęściu wewnętrznym duszy złączonej z Bogiem. Mówi o pokoju czystego sumienia, o beztroskim oddaniu się w ręce Ojca Niebieskiego, który karmi ptaki niebieskie, przyodziewa lilie polne i nigdy nie zapomina o tych, co Jemu bez granic ufają. Uśmiech na Twej twarzy pozwala zbliżyć się bez obawy do Ciebie, by Cię o coś poprosić, o coś zapytać, bo Twój uśmiech już z góry obiecuje chętne spełnienie prośby. Mieć stały uśmiech na twarzy zawsze, gdy słońce świeci albo deszcz pada, w zdrowiu lub w chorobie, w powodzeniu albo gdy wszystko idzie na opak, o to niełatwo. Uśmiech ten świadczy, że dusza Twa czerpie w sercu Bożym tę ciągłą pogodę duszy, że umiesz zapomnieć o sobie, pragnąc być dla innych promykiem szczęścia. Nieustannie się módlcie. Co to znaczy nieustannie się módlcie? Co to znaczy modlić się nieustannie? Oczywiście my potrzebujemy wyłącznego czasu na modlitwę, potrzebujemy rekolekcji, potrzebujemy wyjechać na jakąś pustynię.
Z drugiej strony w dzisiejszych czasach nie mamy czasu na modlitwę, albo nam się tak wydaje, że nie mamy czasu na modlitwę. I tu przypominam słowa kardynała Carlo Martiniego, który powiedział: ja nie mam czasu na modlitwę, ale ja sobie go biorę. To jest bardzo ciekawe. Możesz nie mieć czasu na modlitwę, ale sobie go wziąć. Natomiast co do modlitwy nieustannej, to chciałbym to wytłumaczyć, używając takiego przykładu. Otóż we Włoszech jest taki region w okolicach Udine, nazywa się Carso, który ma taką charakterystyczną cechę, że teren jest tak właśnie ukształtowany, że przez pewien odcinek rzeki płyną na powierzchni, tak jak normalnie rzeka płynie, a później jest teren taki porowaty i rzeka znika, zagłębia się pod ziemię, aby pojawić się znów na powierzchni za ileś tam kilometrów. I to jest tak zwane zjawisko kresowe. Zjawisko kresowe. I to jest dobry przykład na modlitwę. Nasza modlitwa musi być taka jak ta rzeka. Czasem, kiedy mamy więcej wolnego czasu, to modlimy się w sposób wyraźny i bezpośredni. Ale później może być w naszym dniu tak, że musimy robić wiele rzeczy, że jesteśmy bardzo zajęci i nie możemy trwać na modlitwie takiej, jak wcześniej powiedziałem. Jednak ważne jest, żeby modlitwa nie była przerwana. Co to znaczy? Że modlitwa jest jak ta rzeka kresowa, ona schodzi do głębi naszej duszy. Modlitwa wtedy jest tak, polega na tym, że nasze serce modli się również bez słów. Święty Augustyn mówi, że istotą modlitwy jest pragnienie. A więc pragnienie już jest modlitwą. Pragnienie świętości już jest świętością. Jeżeli jest w nas pragnienie Boga, to choć milczymy, mówimy do Pana Boga. I to pragnienie, to stałe dążenie do Boga jest już naszą modlitwą.
Gdy jedziemy samochodem, gdy coś wykonujemy, możemy postępować tak jak te rzeki kresowe. Modlitwa schodzi pod ziemię, a my dalej się modlimy. I dlatego ważne są akty strzeliste w ciągu dnia. Modlitwy krótkie, a intensywne, które sprawiają, że czynność może być ofiarowana Panu Bogu, które sprawiają, że my wszystko odnosimy do Pana Boga. Na przykład: Panie, kocham Cię, żałuję za moje grzechy. Proszę Cię o Twojego ducha. Dziękuję Ci za to, że dałeś mi Jezusa. Trwa to mniej niż minutę, a może wprowadzić nasze myślenie i nasze w ogóle życie na inne tory. Nieustannie się módlcie. Nie mówię już tutaj o modlitwie Jezusowej, która gdzieś tam wewnętrznie może się wydobywać. Może kiedyś przyjdzie czas, że powiemy sobie o tej modlitwie. Modlitwa Jezusowa, która polega na wielokrotnym wypowiadaniu imienia Jezus gdzieś tam wewnętrznie, w głębi serca. Tak jak Daniel Ange, który nawet w czasie operacji pod narkozą wypowiadał imię Jezus, o czym potem mu powiedziały pielęgniarki. On o tym nie wiedział, ale bardzo się ucieszył. I wreszcie w każdym położeniu dziękujcie. W każdym położeniu dziękujcie. A to oznacza, że mamy dziękować nie tylko wtedy, kiedy coś jest sukcesem, powodzeniem, kiedy nam się coś udało, kiedy ktoś wygrał w totolotka, prawda? Kiedy dostał ocenę maksymalną, czy zdał egzamin. W każdej sytuacji mamy dziękować. W każdej. Również w sytuacjach trudnych. I tutaj możemy przypomnieć sobie tą scenę z Ewangelii, która opowiada o uzdrowieniu 10 trędowatych, a właściwie to tak o uzdrowieniu jednego trędowatego. Otóż 10 trędowatych, pamiętamy, było, przyszło do Pana Jezusa, a Pan Jezus mówi: idźcie, pokażcie się kapłanom. Kiedy szli, zostali uzdrowieni. Jeden wrócił i tylko Samarytanin oddał cześć Bogu, podziękował. I Pan Jezus wtedy powiedział: gdzie jest 9? Czy się nie znalazł nikt, kto by wrócił i oddał chwałę Bogu, tylko ten cudzoziemiec? Wstań, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Możemy powiedzieć, że to dziękczynienie przypieczętowało łaskę.
Tak jak święta Faustyna pisze, kto umie dziękować, otwiera się na nowe łaski. To jest jeszcze krok dalej. Ale zobaczcie, to dziękczynienie Samarytanina przypieczętowało łaskę, utrwaliło łaskę. Dziękczynienie jest jak utrwalacz w starej technologii fotograficznej. Ja tam się nie znam na robieniu zdjęć, ale jest takie coś jak utrwalacz, który coś wywołuje. I tu możemy powiedzieć, że dziękczynienie utrwala łaskę. Ten, który wrócił, uzyskał niejako potwierdzenie otrzymanej łaski. Każda łaska, którą niejako wywołujemy u Pana Boga przez modlitwę, jest w nas utrwalana wtedy, kiedy dziękujemy. Takim najwspanialszym dziękczynieniem jest Eucharystia. Eucharystia znaczy dziękczynienie. Zresztą to samo słowo w każdym położeniu dziękujcie, dziękujcie, to jest to samo słowo, które jest użyte potem na Eucharystię. Ale możemy też mówić, że oprócz Eucharystii liczy się nasze dziękczynienie w modlitwie. I nie tylko za łaskę, za dobro, ale także za niełaskę i za trud, za cierpienie, za krzywdę, za to, co nas boli. Co w takim wypadku czyni dziękczynienie? Czy wtedy utrwala krzywdę? Czy wtedy utrwala ból, niełaskę? Nie. W takim wypadku dziękczynienie utrwala łaskę wytrwania i zawierzenia Panu Bogu. Zawierzenia Mu w każdej sytuacji. Pomaga też dostrzec dobre wymiary trudnego doświadczenia, których nigdy nie dostrzeżemy, jeżeli będziemy narzekać, przeklinać i skarżyć się. To jest bardzo, bardzo istotne. Z jednej strony utrwalenie łaski, dobrodziejstwa od Pana Boga, a z drugiej strony w tych trudnych przypadkach utrwalenie naszego zaufania Panu Bogu, naszego zawierzenia, naszej wytrwałości. Oto, co znaczy w każdym położeniu dziękujcie. I moi drodzy, kiedy mówimy tutaj o tych trzech elementach, które mają być zawsze nieustannie i w każdym położeniu, czyli o radości, o modlitwie i o dziękczynieniu, możemy powiedzieć, że to wszystko prowadzi nas do uwielbienia, że to wszystko prowadzi nas do chrześcijaństwa, które jest zahartowane, które Nie polega tylko na emocjach, ale twardo stąpamy po ziemi i potrafimy w każdej sytuacji być z Panem i przeżywać z Panem naszą codzienną, również trudną rzeczywistość. I chciałem zakończyć tutaj jeszcze jednym fragmentem, który znajdujemy w modlitwie brewiarzowej, tym razem na święto świętego Stanisława. Zresztą Stanisław tam na tamtym witrażu jest pokazany, to jest patron Ostrowa Wielkopolskiego, biskup i męczennik. I z okazji 700-lecia kanonizacji świętego Stanisława papież Pius XII napisał specjalny list zatytułowany Dał wielki przykład chrześcijańskiego męstwa i wypowiedział wówczas słowa do Polaków, które brzmią następująco. Posłuchajmy i spróbujmy zauważyć, jak bardzo to jest również dzisiaj aktualne. Z wami jest Chrystus i Jego moc zwycięska, a zatem bez lęku i śmiało trwajcie w boju dla Pana. Niech wasza wiara będzie jak skała, której nic skruszyć nie zdoła. Niech waszej miłości nie przyćmi żadna ludzka niegodziwość, a wasza nadzieja niech jaśnieje nawet i wtedy, gdy wszystko wokół zdaje się walić i upadać. Niech ona was wspiera i da wam patrzeć w przyszłość z niezachwianą ufnością. Czegóż macie się lękać? Kościół Święty potrafi wzrastać wśród cierpień, a pośród zniewag nie zbaczać z prostej drogi. Nie przygnębią go przeciwności, nie odurzą powodzenia, w pomyślności umie zachować pokorę, w trudnościach z nadzieją spoglądać ku niebu. To są słowa świętego Grzegorza Wielkiego. W pomyślności Kościół umie zachować pokorę, w trudnościach z nadzieją spoglądać ku niebu. Dlatego zwracamy się do was ze słowami świętego Ignacego Antiocheńskiego wypowiedzianymi do Polikarpa. Bądź odporny jak uderzone kowadło, albowiem podjęte przez was ogromne trudy przyniosą wielkie owoce.
I już na sam koniec zacytuję słowa zakończenia pierwszego listu do Tesaloniczan, ponieważ to także aktualne słowa na zakończenie roku kościelnego, a także tego, co obecnie przeżywamy w świecie i Kościele. Sam Bóg pokoju niech was w pełni uświęci, niech was całych, to jest ducha, duszę i ciało, zachowa bez skazy na przyjście naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wierny jest ten, który was powołuje i On tego dokona. Bracia, módlcie się za nas. Pozdrówcie wszystkich braci świętym pocałunkiem. Błagam was na Pana, aby ten list został odczytany wszystkim braciom. Łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa z wami. Amen.